Siema, to Adixu, dzisiaj wam pokażę najlepszą funkcję w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, która będzie dana już w jutrzejszym update'cie. W tym filmie będzie do wygrania sto robux oraz trzy miliony gemów w Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć. Aby je wygrać, daj łapkę w górę pod tym filmem, następnie wejdź w komentarze i w komentarzu napisz konkurs, spacja i swój nick z Robloxa. Oczywiście to nie wszystko, ponieważ musisz obejrzeć film do końca i musisz znaleźć pewien kod, który pojawi się w losowym momencie tego filmu. Więc jak wiecie, już w tą sobotę o godzinie osiemnastej zero zero jest nowy update w Pet Simie. No i oczywiście pamiętajcie, że z tego y, update'u będzie live, gdzie sobie porozdajemy huge, więc jak nie masz huge, zapraszam, bo trochę ich tam porozdajemy. Porozdajemy również gemy i porozdaję wam również, porozdaję wam również nowe pety z nowego update'u, więc w sumie one, one wyjdą, a ja wam od razu je już rozdam. No i tam pewnie jeszcze pogramy jakiegoś chowanego, czy tam jakieś inne zabawy o gemy i o robuxy. W skrócie bardzo fajny live, zapraszam, link do premiery macie w opisie. No ale w takim razie, co ten update doda, więc tak, no nie będę tutaj wymieniać wszystkiego, głównie mają być tam jakieś nowe książki, nowe pety, nowe ekrany i tak dalej. Nie jest jakiś mega ogromny update, ponieważ w tym update'cie głównie skupili się na tej jednej funkcji, o której właśnie teraz wam powiem. Więc no, jak wiecie, Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć łatwą grą do odpalenia nie jest, jeśli się farmi szczególnie po kilka godzin, no potrafi przelagować nawet na naprawdę mega mocnym komputerze. W końcu, już jutro w tym menu będzie dostępna specjalna funkcja, która będzie się nazywała Potato Mode, czy jakoś tak, i będzie ona mm, naprawdę bardzo podobno boostowała F P S-y i to nie jest takie typowe gadanie, wiecie, bo Big Games tak naprawdę co update gada, że będzie tam więcej F P S-ów i że większy performance, ale to jest naprawdę taki tryb. No i w końcu ta gra będzie grywalna też dla osób ze słabszym komputerem, bo aktualnie jak ktoś nie miał jakiegoś mega topowego komputera, to tak naprawdę nie mógł w to grać, w sensie no nie mógł farmić. Więc w końcu będzie można w spokoju sobie farmić na app, nawet na jakimś telefonie będziecie sobie mogli normalnie farmić, ponieważ nie powinno być już lagów na tym trybie. Wykluczono naprawdę bardzo dużo rzeczy. No i tak jak mówię, widzowie, od razu jak będzie update, warto sobie wejść w ustawienia i tą funkcję włączyć, powinna wam podnieść te F P S-y masakrycznie, przynajmniej z tego, co twierdzi Big Games i inne osoby jakieś tam zaangażowane w nią. A teraz uwaga, jak wygrać te Robux oraz gemy, o których mówimy na początku tego filmu. Numer jeden, łapka w górę pod tym filmem, który aktualnie oglądasz. Następnie wejdź sobie w opis i wejdź na premierę mojego live'a. Jak tam jesteś, oczywiście musisz dać obowiązkowo łapkę w górę i obowiązkowo kliknąć powiadom mnie. Następnie wracasz na ten film, który aktualnie oglądasz. Wchodzisz w komentarze i w komentarzu musisz napisać konkurs, spacja i swój nick z Robloxa. Oczywiście, jak wygrasz, podaj specjalny kod, ale nie piszcie go w komentarzu, nie piszcie tego specjalnego kodu w komentarzu. Ten kod się podaje dopiero na live, jak wygrasz. Podajesz go dopiero na live, który jest już jutro o godzinie siedemnastej trzydzieści, czyli w sobotę. Zapraszam, może to właśnie ty zgarniesz huge'a, wbijaj. Widzimy się już w tę sobotę o godzinie siedemnastej trzydzieści na nowym update'cie, gdzie w końcu naprawią lagi.